Okay, greetings, Australian Church.
Pozdrowienia dla Australijskiego Kościoła Adwentystów.
My name is Michael Peach.
Nazywam się Marco Peach.
I'm in Poland. This is day eighteen of the, the Ukraine war.
Aktualnie jestem w Polsce. To jest dziewiętnasty dzień wojny w Ukrainie.
We're here with the, with the church president of the Polish Union, Pastor Richard Jankowski, and I just want to, to let you give, give you a message to, to give you an update on what we're doing here.
Jesteśmy tutaj wraz z pastorem Ryszardem Jankowskim, przewodniczącym Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego w Polsce, który chciałby podzielić się aktualnymi informacjami o tym, co obecnie tu robimy.
Special greetings to our brother and sister in Australia and the President Terry Johnson.
Szczególne pozdrowienia dla naszych sióstr i naszych braci w Australii i przewodniczącego Kościoła Terry'ego Johnsona.
Thank you for your friend, friend, friendship.
Dziękujemy za waszą przyjaźń, za waszą miłość i wsparcie.
Thank you for your love, for support. Uh, today, Polish Church and Polish community, we have big challenge.
Dzisiaj nasz Kościół i nasze społeczeństwo ma ogromne wyzwanie.
We see so many people who are coming from the east border, from Ukraine, when they cry with sadness.
Tak wielu ludzi przybywa zza wschodniej granicy, z Ukrainy. Często płaczą, na ich twarzach widać smutek.
They are small children.
Przyjeżdżają z małymi dziećmi.
Our church open our buildings, our places, our members open to their own homes, uh, because we can't pass by these people who have great needs.
Kościół Adwentystów w Polsce otwiera swoje zbory i inne miejsca noclegowe, którymi dysponuje. Nasi współwyznawcy udostępniają własne domy, ponieważ trudno przejść obojętnie obok ludzi, którzy tak bardzo potrzebują pomocy.
And Richard tells me that we have more than five hundred beds every day opened in our churches, and another five hundred beds in, in our Adventist church members' homes that have been opened up.
Pastor Ryszard powiedział mi wcześniej, że mamy obecnie ponad pięćset łóżek, które są do dyspozycji każdego dnia w zborach oraz kolejne pięćset w prywatnych domach.
This is a big expense.
To pociąga za sobą ogromne koszty związane z wyżywieniem tych ludzi oraz wiąże się z opłatami rachunków za gaz, prąd, wodę i innymi kosztami związanymi z normalnym funkcjonowaniem.
We're feeding people. There's a lot of electricity, there's power bills, there's water bills, um, shower, laundries, while, while uh, women and children are seeking refuge here across the border in Poland.
Przyjeżdżają kobiety z dziećmi, które niekiedy są chore.
So we're, we're just working here with them. To, we've got proposals uh, that we're developing, and we just want to, to uh, ask for your prayers um, as we support this, this huge human migration issue in Europe.
Pracujemy teraz z pastorem Jankowskim nad pewnymi rozwiązaniami, które będziemy wdrażać. Prosimy również o wasze modlitwy w intencji wspierania tej ogromnej migracji ludzi.
Poland is right on the border.
Wspólna granica Polski i Ukrainy wynosi ponad pięćset kilometrów.
We have a five hundred kilometre border with Ukraine, and we've had more than one million refugees come across the border in the last eighteen days.
Od początku wojny już ponad milion uchodźców ją przekroczyło.
And the, and the church is responding just wonderfully, but longer term, we don't know how long this disaster will, will, will this crisis will continue.
Między innymi nasz Kościół reaguje wspaniale na ten kryzys uchodźczy, ale nie wiemy, jak długo potrwa ten konflikt.
Uh, we, we appreciate your prayers and also your donations, because um, this is, this is really being done on a voluntary basis.
Doceniamy wasze modlitwy i wasze wsparcie finansowe, ponieważ potrzeby są ogromne.
I want to say thank you so much for your sponsorship, for your support, for everything, for your prayer and especially.
Pragnę wam serdecznie podziękować za sponsorowanie tej akcji pomocowej, za wasze wsparcie, za wszystko, a w szczególności za wasze modlitwy.
We need special God's protection.
Potrzebujemy ich. Potrzebujemy szczególnej Bożej ochrony.
We want to be open.
Chcemy być otwarci, chcemy być dobrymi Samarytanami.
We want to be good Samaritan. We can't pass by people who have great needs.
Nie możemy przejść obojętnie obok tych, którzy mają tak wielkie potrzeby.
We many people, like my wife, she almost cry every day when she when can see people who have big needs.
Moja żona, tak jak wielu ludzi w Polsce, każdego dnia płacze, kiedy widzi, jak bardzo cierpią inni.
So praise the Lord for everything what you dying, and I welcome to Poland.
Chwała Panu za wszystko, co robicie dla ofiar tej wojny. Zapraszam was do Polski.
Will be nice to live with you in my country.
Będziecie mile widziani w naszym kraju.
Thank you.